Siema, to ja, Żaba T V i dzisiaj robimy, dzisiaj idziemy na zwiady na torowisko. Tak, mam swoje własne torowisko. Nie musicie, nie musicie mi mówić, jakim ja jestem y, super fajnym, ultra, hiper, y, turbo youtuberem. No. Takie rzeczy. Takie rzeczy się mówi. W jakimś sklepie jakieś stare wyrfy, coś tam obgadują. No, jakieś stare wyrfy. Y, tutaj radzę głosować na PiS, to chyba, że chcecie, abym w nocy przyszedł i bym, nie wiem, wam, nie wiem, co bym zrobił. No nie wiem, jakby to powiedzieć. Ukradł wam dywan. Nie nasrał, tylko ukradł. O. Ukradnę wam dywan. Nie będziecie mieli. I, i, i będziecie smutni. Patrzcie, idziemy przez wioskę sobie. Jestem aktualnie u mojej bab-, u mojej babci Szabci. O Jezu. Co to jest za podwórko psychiczne? Tutaj wyschnięty kanał. Kiedyś tu woda płynęła, ale globalne ocieplenie zniszczyło to coś. I idziemy w stronę mojego y, torowiska, na którym od czasu do czasu przejeżdżają jakieś tam y, towarowe pociągi z ruskim węglem. O Jezu! Co to za wielkie gówno tam jest. Tego psem nie idzie nazwać, bo to takie wielkie. Jak widzicie sobie idziemy tu. Jest bardzo fajnie. W minutę czterdzieści dziewięć sekund jestem już paręnaście metrów od chaty mojej. To jakieś tiry wjeżdżają. Widać, się robi tutaj gruba impreza. I ja będę uczestniczył w sztormie na Area pięćdziesiąt jeden. pięćdziesiąt jeden. Dokładnie, będę uczestniczył w sztormie na arenę pięćdziesiąt, na, e, nie wiem, na po prostu pięćdziesiąt jeden, na bazę pięćdziesiąt jeden, strefę pięćdziesiąt jeden. Bóg wie, jak to się tam nazywało. Właśnie to będzie poradnik, jak wykoleić pociąg, o ile w ogóle pojedzie. Bo na moim prywatnym torowisku mogę sobie robić co chcę. Mogę sobie tramwaje wykolejać. Mogę sobie robić tak dużo rzeczy, ile tylko ma dusza zapragnie. Ło Boże! Chatę tam ktoś zbudował. Po raz pierwszy się ktoś na tą wiochę przeprowadził. Tak w ogóle chcę wam powiedzieć, że w Komorzewie występują burze piaskowe, co się nigdy nie zdarzało od bardzo długiego czasu. Dlatego, że jak się idzie tamtą drogą, O, którą pokazuję i tam dalej jest, i do złomowiska jest utwardzony piach. Potem już yy, jest, potem jest już taki jakby piach na plaży. Taki piach jakby był z plaży. O, i właśnie chodzi mi o to, że, zawsze, że tam jest zagrożenie burzą piaskową. Więc idziecie tam tylko w arabskich maskach albo, albo po prostu leżycie i kwiczycie. O, to właśnie jest droga na prywatne torowisko moje. Tam jest jakaś opuszczona chata, może na nią wbijemy. Urbex. Domu Janusza. O cholera, tam ktoś może być. Nie wiem, ale się dowiem. Kurde, srać mi się chce. Czy tam drzwi są otwarte? Kurde, może bym wbił. Tylko jak właściciele zobaczą, to dostanę taki, taki opieprz od babci, że naprawdę. Przy, chwila, kamerę zrobię, żeby było. To jest tam otwarte. Ale czy są tam właścicielowie? To szczerze mówiąc nie wiem. Ale być może się dowiem. Jezu, jak mnie ciśnie, zaraz mi brzuch rozniesie. Po cholerę wczoraj tyle burgerów żarłem. Domowej roboty. Dziadek szynki narobił, to sobie burgery kupiłem. Oj, chyba nie warto było. Ja nie mogę, jak mi ciśnie. Ktoś tu se pole zrobił. No po prostu congratulations. Kiedyś tu sad był. Ale niestety ludzie są tacy mądrzy, że likwidują sady na rzecz pola, żeby dostać dofinansowanie z funduszu Unii Europejskiej. O, brama jest otwarta. Szczerze mówiąc, czy nie wiem, czy tam wbić, czy nie. Bo to może się równać z tym, że po prostu będzie niedobrze. O Jezu. Area pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden. Gdzieś tu będę musiał kupcie zrobić, ale wtedy bym musiał film zapauzować. Bo inaczej by nie ujdzie, bo inaczej by nie uszło. Jezus. Tu! A plujnę se na ziemię, nawodnię ją. Albo odwodnię. Nie wiem. Um, jesteśmy już przy moich prywatnych torach. O Jezu, patrzcie na tego Janusza, z otwartymi drzwiami jechał. Najwyraźniej ktoś tu chciał zaoszczędzić. Tylko gdzie by ja bym mógł zrobić kupę? Dobra. Yy, robię pauzę.